Dzień dobry. Ostatnio mój klient zadał mi następujące pytanie. Co jest lepsze? Korzystanie z gotowego szablonu CV, czy ewentualnie stworzenie własnego CV, na przykład za wykorzystaniem programu Word? No bo rzeczywiście jest tak, że przychodzi ten moment, kiedy mamy przygotowaną już treść naszej aplikacji, no i musimy, albo przynajmniej powinniśmy postarać się o to, aby ta treść była w przyjemny sposób przedstawiona, żeby to było estetycznie czytelne. No i właśnie, i można zrobić to w dwojaki sposób, czyli mamy różne programy, które proponują nam pewne gotowe szablony, template'y, na przykład chociażby Canva taką opcję proponuje, gdzie mamy do wyboru naprawdę dziesiątki bardzo różnych i różnorakich, kolorowych bardziej, mniej, z różnymi czcionkami szablonów CV. Ja uważam, że to jest całkiem fajna opcja, natomiast szczególnie ona działa dobrze w momencie, kiedy mamy CV jednostronnicowe. Dlatego, że najczęściej te gotowe CV w pewien sposób od razu narzucają nam to, jak będzie wyglądała druga strona. I bardzo często te strony wyglądają dość podobnie, co nie do końca w moim odczuciu dobrze wygląda. Także na pewno szablon będzie super wyborem, jeżeli mamy jednostronnicowe CV. Uważajcie na jedną rzecz. Ja ostatnio miałam z klientką taką rozmowę, która akurat z takiego szablonu korzystała, gdzie był pewien problem z czcionkami. Okazało się, że na tym gotowym szablonie niefajnie wyglądają czcionki polskie. I na przykład literki O, E, S, one były zbyt mocno przysunięte do innych liter i nie wyglądało to dobrze. Po prostu były nierówne odstępy między literami. I potem się okazało, że jest problem w ogóle ze zmianą czcionki, tak? Bo akurat ten program, nie wiem skąd ona miała ten szablon, tego nie umożliwiał. Więc szablony mają pewne swoje ograniczenia i musimy to wziąć pod uwagę. Drugim takim minusem, jak dla mnie, szablonu jest to, że no niestety dość często zdarza się, że dostaję kilka identycznych praktycznie CV, tak? Bo osoby skorzystały dokładnie z tych samych wzorów i w związku z tym one na pierwszy rzut oka no niczym się nie wyróżniają tak naprawdę. Więc tutaj gdzieś też jest to niebezpieczeństwo korzystania z jakichś popularnych źródeł takich szablonów, że po prostu zdarzą się kandydaci, którzy będą korzystali dokładnie z takich samych. Także wybierając te szablony, po prostu spróbujcie może jakoś szerzej je przeszukać. Jeżeli to jest jakieś źródło, w którym jest bardzo, bardzo, bardzo dużo propozycji, to spędźcie trochę nad tym więcej czasu. Nie bierzcie pierwszego z brzegu, czy nie wiem, z pierwszego wyświetlenia, czy z pierwszej jakiejś podstrony, bo wtedy jest pewnie większe prawdopodobieństwo, że ktoś inny również wykorzysta dokładnie taki szablon. Poszukajcie troszeczkę głębiej i wtedy też postarajcie się rzeczywiście wybrać taki, który będzie oddawał Wasz charakter, Waszą osobowość trochę, który będzie też zgodny, spójny z Wami. Natomiast osoby, które dobrze się czują w Wordzie, które się tego Worda nie boją. I ja nie mówię teraz tutaj o tworzeniu jakichś nie wiadomo jakich graficznych rozwiązań i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja osobiście uważam, że naprawdę fajnie napisane, z niewielką ilością kolorów CV po prostu w Wordzie czasami wygląda naprawdę dużo lepiej niż takie CV, które jest napisane w oparciu o jakiś szablon. Także może warto poświęcić trochę więcej czasu, bo zawsze oczywiście stworzenie swojego CV w Wordzie zajmie Wam więcej czasu niż wzięcie takiego właśnie szablonu, ale czasami wydaje mi się, że warto, szczególnie jeżeli jesteście osobami z bardzo długim doświadczeniem. No ja osobiście jakoś uważam, że wtedy to CV się lepiej prezentuje, bo wtedy możecie samodzielnie tak naprawdę nadać mu kształt taki dokładnie, jaki chcecie. I to też jest coś takiego, co wtedy Was wyróżni, tak? Bo ja wtedy rzeczywiście dostanę CV od Was tylko o takim wyglądzie i to gdzieś tam no, zadziała trochę, nazwijmy to marketingowo, tak? No oczywiście najistotniejsze jest później to, co ja w tym CV przeczytam, ale jednak to CV takie zupełnie inne versus, nie wiem, 5, które są identyczne, zrobione według jakiegoś szablonu, no to sami widzicie, jaka jest waga tych dwóch zbiorów tutaj tak naprawdę. Także podsumowując, szablony są dobrym rozwiązaniem przede wszystkim dla jednostronicowych CV, kiedy być może nie czujecie się dość dobrze z Wordem, albo na tyle dobrze, żeby, czy też dość dobrze pod kątem takim tworzenia pewnych estetycznych dokumentów, no bo nie każdy ma takie predyspozycje, żeby no, bardzo mocno estetycznie dopracować dokument, to tak, to wtedy korzystajcie z szablonu. Natomiast jeżeli Word nie jest Wam obcy, jeżeli macie trochę więcej czasu, bo to jest rzeczywiście no, wymagające czasowo również i koncepcyjnie, tak, bo tutaj już Wy musicie być tym autorem rzeczywiście tego projektu, to ja jednak bym zachęcała do takich własnoręcznie przygotowanych dokumentów. A jeżeli chcielibyście skonsultować Wasze CV, bo nie wiecie, czy ono dobrze wygląda, czy się dobrze czyta, czy informacje w nim zawarte są ok, to oczywiście zapraszam do kontaktu www.hr-inspire.pl. Do zobaczenia.